Cześć, ja jestem Antek, a w tym odcinku pokażę Wam grę Splendor. Zapraszam na film. Tutaj niestety przy grze Splendor bardzo często się to o właśnie rozwala troszeczkę. Szybciutko postaram się to posprzątać. Okej, jakoś to ułożyłem. Instrukcja jest bardzo króciutka. Oczywiście podpisana jest instrukcja, żeby sobie ktoś nie pomyślał, że to jakiś papier, który do niczego nie służy. Bardzo naprawdę krótka instrukcja. Sobie sobie położymy. No, na pudełku tutaj pisze, że to jest gra 10+, nie gra się dłużej niż 30 minut i od 2 do 4 graczy. Rozłożę sobie tutaj tą grę. W zestawie mamy trzy talie kart, talię niebieską, talię żółtą oraz talię zieloną. Jak widzicie, na kartach są takie kropeczki. Również kart jest coraz mniej. Zielonych jest dużo, żółtych jest trochę mniej, a tych niebieskich jest już tak malutko. W grze mamy również żółte żetony, niebieskie, czerwone, zielone, czarne oraz białe. Mamy również żetony arystokratów, których jest 10. Instrukcje i pudełko. W tym momencie mam rozłożoną grę dla czterech osób, czyli najwięcej osób, ile może grać w tą grę. W turze każdego gracza mamy dwa wybory. Albo kupić którąś z kart, albo wziąć trzy inne żetony lub dwa o tym samym kolorze.
Na sam początek rozgrywki nie można kupić żadnej karty, ponieważ nie ma się żadnych żetonów. Na każdej karcie mamy rozpisane, jaką ilość żetonów musimy dać, żeby tą kartę kupić. Na przykład tutaj jest to karta niebieska z trzema kropkami, dlatego jest ją bardzo ciężko kupić. Potrzebne jest, jak widzicie, 3 białe kryształy, 5 niebieskich, 3 zielone i 3 brązowe. Mamy również żółte karty, które są troszkę tańsze. Na przykład mamy tutaj taką kartę i do niej potrzebne są 2 białe, 2 niebieskie i 2 brązowe. A najtańsze z jedną kropeczką są karty zielone. Na przykład tutaj do tej karty potrzebujemy tylko 2 zielonych i 2 brązowych. A do tej na przykład jednego białego, 2 zielonych i 2 czerwonych. Jeżeli zakupimy jakąś kartę, dajmy na to tą niebieską, jest ona moja. Tutaj ją położę. Dokładamy nową kartę. I w tym momencie, jeżeli chcę kupić tą kartę, muszę dać tylko 3 białe i jeden brązowy, ponieważ ten jeden niebieski, który tutaj mamy, mam już tutaj w tej karcie. Jeżeli mamy dużo kart, można kupywać karty za darmo, czyli jeżeli mamy powiedzmy jedną kartę białą, dwie karty zielone i dwie karty czerwone, możemy tą kartę kupić za darmo. Mamy również arystokratów, na których też jest tutaj napisane, ile trzeba mieć kart, żeby kupić tego arystokratę. Ale w tym momencie nie jest już to takie proste i nie możemy dać trzech brązowych żetonów, żeby kupić tego arystokratę, trzech, powiedzmy, czerwonych i 3 białe. Tutaj, w tym przypadku, trzeba mieć 3 brązowe karty, 3 czerwone karty i 3 białe karty. Nie da się ich kupić inaczej niż za nasze karty.
Zwycięża gracz, który zdobędzie 15 punktów zwycięstwa, które są tutaj napisane na niektórych kartach. Tak samo na zielonych kartach, które jest najłatwiej kupić, najczęściej nie ma w ogóle punktów. Na żółtych kartach już są na wszystkich kartach, ale są to punkty od 1 do 2. A w kartach niebieskich mogą być to już nawet 4 punkty czy 3 punkty. Są nawet karty, po których kupieniu można zdobyć nawet 5 punktów zwycięstwa. I do wygrania takiej gry potrzebne są tylko 3 takie karty. Za to arystokrata daje 3 punkty zwycięstwa. Jak już mówiłem, zasady są bardzo proste i nie trzeba nic więcej, żeby umieć grać w tą grę. Gra zdobyła prestiżową nagrodę Gra Roku w roku 2015. Jest to moja ulubiona gra. Jeżeli chcieliście ją kupić, to bardzo polecam i zapraszam do następnych filmów. Cześć!